Jazda!
Ale, ale był wstrząśnięty. Za bardzo. Wszystko się ulało. Ajajaj. A jeszcze drugi teraz. Wszystkiego najlepszego, widzowie, w tym roku nadchodzącym. No. Ten...
Ja ale jebło!
No. Kurwa, będę wiedział, który to... Który, bo się napiłem przed tym. A mam nadzieję, że smaku nie pamiętam. A to piana inaczej smakuje.
Ty kurwa, to może mnie spalić? Jasny chuj!
Nie no, pa, no kurwa, całe... Poszło nogami. Biuro też mam, biurko zajebane całe. Dobra.
To co za bezpieczny weekend, jak to mówią.
Już właśnie będę pił. Na zdrowie, Delord.
Na zdrowie, na zdrowie!
Pa. Jeszcze mieszam. Żeby nie było... Kurwa, tak nie pomieszam. Przełożę z dziesięć razy. Żebym nie spamiętał kombinacji. Teraz nie zapamiętam. Dwie szklanki, tyle samo. Jedno, pa. Jedno jak siki wygląda, drugie mniej.
Czuję się jak jakiś debil z tym zimnym ogniem, ty.
<laughs> Też się tak czuję, myślę,
Czaruję, kurwa!
Ile on nalał? No pół szklanki.
Ale z czego ty pijesz tego szampana ze szklanek? <laughs> Ja pierdolę!
No.
Ty menelu, kurwa!